Ty? Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się podzielić czymś bardzo osobistym, czymś, czego później mocno pożałowałeś? Może to była myśl, uczucie, plan albo doświadczenie, które wywołało więcej zamieszania niż spokoju? Czasem dzielenie się jest piękne i budujące, ale są też takie rzeczy, które są na tyle cenne i delikatne, że warto je chronić. Dla własnego dobra i harmonii w relacjach z innymi. Zastanów się, co w twoim życiu jest tak wyjątkowe, że nie chciałbyś tego ujawniać zbyt szybko czy zbyt szeroko. Chętnie poznam twoje doświadczenia i przemyślenia na ten temat. Podziel się nimi w komentarzach poniżej. Razem możemy stworzyć przestrzeń do szczerej rozmowy i wzajemnego wsparcia. Twoja historia może zainspirować innych do refleksji i pomóc im odnaleźć spokój w swoim życiu.